A ja?
Ale ty mnie nie obchodzisz. Muszę sprawdzić Marcina teraz. Ty.
Frank, czy oni żyją?
Myślisz, że oni myślą, że żyją?
Pięć, sześć, siedem, osiem, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy,
Tak myślą, ale czy oni naprawdę żyją? Spójrz na nich. Wyglądają jak trupy.
Wyglądają, jakby myśleli, że żyją.
dwadzieścia cztery, dwadzieścia.
Czyli jak wyglądają?
Wyglądają, jakby myśleli, że żyją. Ale znając Facebooka, to nie żyją. Marcin też nie żyje. Kręciłaś mnie. Tyle.